Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak każdego dnia walczyć o silny układ odpornościowy, czyli jak w 5 krokach zadbać o odporność, która pochodzi z jelit. Zapraszam! A tak właściwie, dlaczego akurat z jelit? Pewnie wielu z Was słyszało o odporności, która pochodzi z brzucha. Układ odpornościowy związany z błonami śluzowymi pełni dominującą rolę w ochronie naszego organizmu przed zagrożeniami z zewnątrz. I w dużej mierze to zadanie spełnia GALT, czyli tkanka limfatyczna związana z błonami śluzowymi właśnie jelit. Podstawowa jej funkcja to wytwarzanie przeciwciał, aby zapobiegać wnikaniu mikroorganizmów do nabłonka, działać bakteriostatycznie oraz neutralizować toksyny bakteryjne. Dlatego właśnie jest to taka pierwsza linia obrony dla naszego organizmu przed zagrożeniami czyhającymi z zewnątrz i tak ważne jest, żebyśmy mieli szczelną barierę jelitową, aby nie przepuszczała mikroorganizmów patogennych oraz toksyn do krwiobiegu. I taką efektywną barierę tworzy nasza fizjologiczna flora bakteryjna, śluz oraz laktoferyna. Natomiast zwróćcie uwagę, jak bardzo obciążony jest nasz układ pokarmowy przez całe nasze życie, ponieważ musi przetrawić tony jedzenia, więc tak naprawdę pracuje cały czas na pełnych obrotach. Z kolei jakość naszego pożywienia oraz zawartość witamin i minerałów znacząco maleje wraz z rozwojem cywilizacyjnym. Dlatego właśnie nasz układ odpornościowy to jednocześnie najważniejsze, ale i też najsłabsze ogniwo naszego obecnego stylu życia. W warunkach fizjologicznych nasz układ odpornościowy powinien być w równowadze pomiędzy procesami prozapalnymi i przeciwzapalnymi. Przewlekły stan zapalny w naszym organizmie, który może wywoływać na przykład alergia, powoduje, że nasz układ odpornościowy pracuje cały czas na pełnych obrotach. I w końcu może zacząć się mylić i atakować własne tkanki, co z kolei prowadzi do choroby z autoagresji. Natomiast badania dowodzą, że choroby z autoagresji są ściśle powiązane z jednoczesnym występowaniem chorób układu pokarmowego. Jeżeli w Waszej rodzinie występują choroby z autoagresji, takie jak na przykład reumatoidalne zapalenie stawów, łuszczyca, toczeń, cukrzyca typu pierwszego czy Hashimoto, również jesteście narażeni na choroby z autoagresji. Natomiast pamiętajcie, że nie jesteśmy bezsilni, tylko ważna jest tutaj wtedy profilaktyka. I właśnie dlatego ten filmik, żebyście też nauczyli się, jak każdego dnia możecie dbać o ten silny układ odpornościowy.
Nasz układ immunologiczny jest w ścisłej współpracy z układem hormonalnym i nerwowym. One stale się ze sobą komunikują. Przewód pokarmowy ma największą ilość zakończeń nerwowych, dlatego tak bardzo wrażliwy jest na obciążenia układu nerwowego, jakim może być po prostu przemęczenie, wyczerpanie, przewlekły stres, niedobory witamin z grupy B, niedobory kwasów omega-3 czy witaminy D3. Dlatego właśnie ten nasz obecny styl życia może być dużym obciążeniem dla naszego układu odpornościowego. A więc poznajcie teraz 5 kroków, które ja stosuję, aby zbudować silny układ odpornościowy, który będzie odpierał wszelkie zagrożenia. Krok pierwszy to witamina D3, ponieważ jest to marker stanu naszego układu odpornościowego. Ja bardzo doceniam tą witaminę, przede wszystkim za jej takie komplementarne działanie na nasz organizm, ponieważ receptor witaminy D3, czyli VDR, występuje w większości komórek odpornościowych, ale także w komórkach kanalików nerkowych, w komórkach beta trzustki, w sercu, w neuronach, ale także biorąc pod uwagę nasz dzisiejszy temat, czyli temat odporności pochodzącej z brzucha, występuje również w nabłonku jelit. 40 nanogramów na mililitr to jest taki absolutny minimalny poziom witaminy D3, który zapewnia nam optymalną syntezę katelicydyny, która jest takim naszym naturalnym antybiotykiem. Natomiast warto podnieść ten poziom do około 70-80 nanogramów na mililitr, aby mieć pewność, że nasz układ odpornościowy będzie na odpowiednim poziomie. Witamina D3 odgrywa również rolę supresyjną w chorobach autoimmunologicznych oraz działa przeciwzapalnie, ponieważ hamuje wydzielanie cytokin zapalnych, czyli właśnie takich białek, które promują stan zapalny w naszym organizmie. Także jak widzicie, witamina D3 jest kluczowa dla naszej odporności, ale także może nas chronić przed alergiami, przed chorobami z autoagresji. Także ja bardzo Was zachęcam do zbadania poziomu tej witaminy i jeżeli to konieczne, rozpoczęcia suplementacji, pamiętając o tym, że jest to witamina rozpuszczalna w tłuszczach. Czyli zawsze musimy dostarczyć tą witaminę wraz z tłustym pożywieniem bądź już w kapsułce z olejem. Jeżeli napotkacie jakieś wątpliwości, pytania co do ustalenia dawki do suplementacji bądź Waszego poziomu, to oczywiście śmiało podzielcie się w komentarzu, ja bardzo chętnie pomogę. Krok drugi to probiotyk i prebiotyk, czyli tutaj w tym kroku najważniejsza jest odbudowa i uszczelnienie naszej bariery jelitowej. Czy wiecie, ile fizjologicznie powinniśmy mieć bakterii w naszych jelitach?
Około 2 kg. A statystycznie według badań przesiewowych mamy tylko pół kilograma. I właśnie nieprawidłowy skład naszej mikroflory, czy to ilościowy, czyli po prostu mamy za mało bakterii w naszych jelitach, czy jakościowy, czyli mamy przewagę bakterii patogennych, jest sygnałem do tego, żeby włączyć probiotykoterapię. A cóż to takiego probiotyk? Probiotyk są to żywe mikroorganizmy, które wywierają korzystny wpływ na nasze zdrowie. Natomiast prebiotyk służy szybszemu namnażaniu się tej naszej dobrej mikroflory, ponieważ stwarza idealne środowisko właśnie dla jej rozwoju. I przykładem prebiotyku są na przykład fruktooligosacharydy, bardzo często dodawane właśnie do preparatów probiotycznych, bądź inulina, czy też aloes, który ja właśnie stosuję razem z probiotykiem. A dlaczego właśnie aloes? Ponieważ czysty miąższ aloesowy zawiera ponad 200 aktywnych substancji, wspomaga trawienie i wchłanianie substancji odżywczych z pożywienia, co z kolei umożliwia nam odżywianie komórkowe. Aloes jest także adaptogenem, czyli zwiększa odporność naszego organizmu na stres oraz jest zaliczany do żywności funkcjonalnej, czyli również jest to działanie udowodnione naukowo, że chroni nas przed chorobami, ale także wzmacnia nasz organizm do walki już z istniejącą chorobą. Ponadto miąższ z aloesu hamuje patogenną mikroflorę, odżywia i nawilża śluzówkę naszych jelit i także uszczelnia barierę jelitową. Także dużo bardzo ważnych działań właśnie w kontekście odbudowy naszej mikroflory. Dlatego warto stosować probiotyk właśnie z aloesem, bo jest to taki duet idealny, który bardzo dobrze do siebie pasuje i będzie działał przede wszystkim synergicznie. Pamiętajcie również, że bardzo ważna jest jakość probiotyków, ponieważ niestety nie da się wyprodukować tanio dobrego probiotyku. Tutaj szczepy muszą być bardzo dobrze przebadane, w szczególności pod kątem zdolności do kolonizacji w naszych jelitach, ale także bardzo ważna jest technologia kapsułki, aby zabezpieczała te bakterie przed działaniem kwasu żołądkowego. Często też słyszę od Was, że po co sięgać po suplementację probiotykiem, skoro na przykład można jeść kiszonki, czy na przykład jogurt naturalny, które zawierają bakterie fermentacji mlekowej. Natomiast pamiętajcie, że to są bakterie, które nie zostały wyizolowane z przewodu pokarmowego człowieka. W związku z tym one nie mają zdolności kolonizacji w naszych jelitach. W związku z tym nie są one w stanie zmienić naszej mikroflory, natomiast oczywiście działają bardzo korzystnie w trakcie podażu. Krok trzeci to antyoksydanty.
Zacznijmy od tego, co to w ogóle są antyoksydanty i do czego są nam potrzebne. Przede wszystkim do neutralizowania wolnych rodników. Fizjologicznie powinna być zachowana równowaga pomiędzy antyoksydantami a wolnymi rodnikami. Nieprawidłowe nawyki żywieniowe, przebywanie w zanieczyszczonym środowisku sprawia, że mamy nadmiar wolnych rodników w organizmie. A to z kolei prowadzi do wielu powikłań zdrowotnych, do przyspieszonego procesu starzenia się w organizmie, a także nawet zwiększa ryzyko zachorowania na nowotwór. Wolny rodnik, poszukując wolnego elektronu, jeżeli nie zostanie zneutralizowany przez przeciwutleniacze, może uszkodzić struktury naszych błon komórkowych oraz nawet DNA. Potężnymi antyoksydantami w naszym organizmie jest glutation oraz melatonina, czyli strażnik dobrego snu, która właśnie odpowiada za regenerację naszego układu odpornościowego podczas snu. Natomiast najbardziej popularne antyoksydanty, które możemy dostarczyć wraz z żywnością, są to przede wszystkim witamina C, witamina A, witamina E. Warto więc przyjrzeć się, jakie są ich źródła w żywności i jeżeli mamy tutaj niedobory, zastosować większe ilości właśnie tych produktów, które będą podnosić ich poziom. Polifenole występują w czerwonym winie oraz w zielonej herbacie. Kurkumina występuje w kurkumie, przyprawie, która ma działanie silnie przeciwzapalne. Likopen znajdziemy w pomidorach, beta-karoten w pomarańczowych owocach i warzywach. Bioflawonoidy znajdziemy w cytrusach, w jagodach acai, w jagodach goi, w aloesie, a także w ekstrakcie z owoców kolcowoju chińskiego. I tutaj uwaga, to jest bardzo silny antyoksydant, ponieważ aż 60-100 razy silniejszy niż witamina C. Warto również sięgnąć po sok z noni, sok z aronii i sok czy olej z rokitnika. Te wszystkie rośliny zawierają bardzo duże ilości antyoksydantów i będą wspierały właśnie tą walkę z wolnymi rodnikami w naszym organizmie. Krok czwarty to kwasy omega-3, które są zaliczane do NNKT, czyli do niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych. I ja tutaj chciałam podkreślić to słowo niezbędne, ponieważ są niezbędne dlatego, że nasz organizm nie jest w stanie ich sam wyprodukować, w związku z tym my musimy je dostarczać wraz z dietą. Natomiast proporcja kwasów omega-3 do omega-6 powinna być zachowana w takim przedziale od 1 do 1 do 1 do 5. Natomiast w badaniach statystycznie wychodzi, że mamy ten stosunek 1 do 40. Czyli zobaczcie, jak mocno przekroczony ten stosunek na korzyść kwasów omega-6. A to się bierze z tego, że kwasy omega-6 powszechnie występują w naszej diecie, natomiast takim głównym źródłem kwasów omega-3 są głównie tłuste ryby morskie. Kwasy omega-3 przede wszystkim mają silne działanie przeciwzapalne, również regulują odpowiedź immunologiczną naszego organizmu, mają działanie przeciwalergiczne, ale także kwasy omega-3 odżywiają nasz mózg, nasze serce i oczy i są prekursorem do produkcji hormonów tarczycowych. Więc również bardzo dużo korzystnych funkcji pełnią w naszym organizmie. Dlatego ja porównuję tutaj ich działanie również jako takie komplementarne do witaminy D3. A więc taki stosunek 1 do 40 kwasy omega-3 do kwasów omega-6 to jest takie działanie silnie prozapalne i prozakrzepowe. A najlepsze jest to, że sami sobie to robimy. Również zwrócę tutaj Waszą uwagę na jakość, czy to ryby, którą będziemy jeść, czy to suplementacji, którą zakupimy kwasami omega-3, ponieważ bardzo ważne jest tutaj czyste źródło pochodzenia, tak? Czyli z jakiej ryby zostały w ogóle pozyskane te kwasy tłuszczowe lub jaką rybę my przyrządzimy i w jaki sposób. Pamiętajcie, że kwasy omega-3 są wrażliwe na wysoką temperaturę, więc nie polecam smażyć, ponieważ te dobre kwasy omega-3 zamienimy w toksyczne związki. Preparaty, które ja polecam przede wszystkim co do jakości, czystości i bezpieczeństwa stosowania, wymienię u mnie na blogu, to będzie takie podsumowanie właśnie tego filmiku. I ostatni krok piąty, witaminy i minerały, czyli chodzi tu przede wszystkim o odżywienie organizmu i uzupełnienie niedoborów. W kontekście budowania układu odpornościowego chciałam zwrócić Waszą uwagę na takie minerały jak cynk, selen i magnez. Cynk i selen są to przede wszystkim takie minerały, które odgrywają kluczową rolę właśnie w reakcjach odpornościowych. Cynk jest również kluczem do wielu reakcji enzymatycznych w naszym organizmie. Natomiast selen ma również wysoki potencjał antyoksydacyjny, czyli również będzie wspomagał walkę z wolnymi rodnikami. Z kolei magnez jest bardzo ważny w kontekście zdrowia naszego układu pokarmowego, odpornościowego i nerwowego. Już Wam mówiłam o tej ścisłej współpracy tych różnych układów naszego ciała, jak bardzo to jest ważne. I magnez jest też takim minerałem, który jest najszybciej wypłukiwany z naszego organizmu w warunkach silnego stresu, czy to fizycznego, czy to psychicznego, czy wywołanego na przykład infekcją. Dlatego właśnie bardzo często potrzebujemy go również dodatkowo w suplementacji, aby uzupełnić niedobory, które mamy w naszej codziennej diecie. Natomiast biorąc pod uwagę witaminy, oprócz witaminy D3 i tych o potencjale antyoksydacyjnym, o których już sobie powiedzieliśmy, jeszcze bardzo ważne są witaminy z grupy B, One przede wszystkim właśnie wspierają mocno nasz układ nerwowy, są niezbędne do jego prawidłowego funkcjonowania. I chciałam zwrócić uwagę przede wszystkim na witaminę B12 i kwas foliowy, ponieważ są one niezbędne do syntezy melatoniny, czyli właśnie naszego takiego strażnika dobrego snu, o którym wcześniej wspomniałam. Więc bardzo kluczowe są te witaminy z grupy B, abyśmy mogli wykorzystać taki potencjał naprawczy dla naszego układu odpornościowego podczas snu. Oprócz tych 5 niezawodnych kroków do budowania silnego układu odpornościowego, pamiętajcie, że nasz organizm musi mieć fundamenty, czyli musi być odżywiony, nawodniony, dotleniony, zregenerowany podczas snu oraz pozytywnie nastawiony. Także ja mocno trzymam kciuki za Wasz silny układ odpornościowy i trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!